Jak mi tłumaczą, że Polska ma trudności z ropą naftową, musimy dbać o interes strategiczny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to ja się pytam, jest takie państwo w Europie, które nie ma trudności z zaopatrzeniem w ropę naftową, mianowicie jest to księstwo Liechtenstein. Zresztą Szwajcaria też nie ma, ale mówmy na razie o księstwie Liechtenstein. No, nie ma trudności z zaopatrzeniem się w ropę naftową, nie ma własnego źródła naftowego, prawda? Nie jest zjednoczone z Unią Europejską, nie w żadnym bloku, nie umie niczego wymóc albo ani na Rosji, ani na Arabach, a jakoś nie ma problemu z zaopatrzeniem się w ropę naftową. Czyli okazuje się, że może Polska jest za duża. Ma problemy, że jest za duża. Może tak powinno się podzielić na 300 Liechtensteinów i wtedy każde z tych 300 Liechtensteinów, A, B, C, D i tak dalej, by sobie świetnie poradził z ropą naftową. W takim razie, dlaczego mamy się jednoczyć i prowadzić wspólną politykę energetyczną z Unią Europejską, prawda, zamiast się podzielić na 300 Liechtensteinów? Po co ja to mówię? To chcę pokazać, jak nielogiczne są argumenty używane w tego typu dyskusjach. Brak logiki, że już kiedyś mówił chyba kanclerz Oxenstierna, że jest zdumiewające, jak małą ilością logiki świat jest rządzony. To jest prawda, ale w demokracji jest to taka prawda absolutnie prawdziwa. I byłoby dobrze sobie z tego zdać sprawę. Oczywiście najlepiej byłoby odejść od demokracji. Kto? Państwo, które najszybciej odejdzie od demokracji, odbije się w ciągu 10 lat o 20 lat w górę od pozostałych.